Jak wygląda kurs redukujący punkty karne? Zapraszam do oglądania. Kurs redukujący punkty karne został podzielony na dwie części, praktyczną i teoretyczną. Część praktyczna obejmuje wykonywanie typowych manewrów za kierownicą, między innymi awaryjnego hamowania z różnych prędkości. W części teoretycznej uczestnicy szkolenia zapoznają się z zasadami i przepisami ruchu drogowego, zdobędą wiedzę na temat wypadków drogowych w Polsce, poznają ich przyczyny i skutki oraz dowiedzą się, jak im zapobiegać. Dowiedzą się więcej na temat odpowiedzialności karnej za przestępstwa za kierownicą oraz poszerzą wiedzę na temat psychologicznych aspektów kierowania pojazdem. Kurs redukujący punkty karne prowadzi między innymi policjant, psycholog transportu oraz egzaminator lub inna osoba posiadająca uprawnienia instruktora nauki jazdy. Przejście szkolenia wycofa z konta kierowcy sześć punktów karnych. Jak to wygląda w rzeczywistości? Najpierw cała grupa schodzi się do jednej sali, pani sprawdza dowody osobiste, po czym jesteśmy podzieleni na dwie grupy na część teoretyczną. Następnie idziemy na plac manewrowy wykonać część praktyczną.
Dwa pachołki po lewej i po prawej leżą, leżą, prawda?
Mhm. Mhm.
Że jak już będziecie na wysokości przodem tych pachołków, starajcie się wtedy rozpocząć hamowanie.
Dopiero wtedy hamujemy, okej.
Ja to rano przetestowałem i pierwszy pachołek stojący już za tymi leżącymi, to znaczy, że dotąd już można się zatrzymać, jest to, jest to realne.
Mhm, mhm. O. Mhm.
I ten drugi pachołek za nim to jest z pięćdziesięciu, też jest realne. Także będziecie mogli zobaczyć, jak się rozpoczniecie, czy przejechaliście ten pachołek, ale to jest tylko w ramach takiego urozmaicenia, żebyście, bo to mówię,
Mhm.
No tak.
nie ma przepisu, ale mówię, żeby to jakoś u, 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 upiększyć troszeczkę, żebyście mieli jakąś frajdę z tego, to żeby właśnie zobaczyć, czy wyhamuje, czy, czy też przehamuje, ale to, to nieważne, bo jeszcze raz mówię, to się niczym nie kończy.
Czy nie?
A więc y, to, co miałem powiedzieć.
Ale my żeśmy się tak ułożyli.
Korsiną setką.
Pan jest przede mną. <laughs> No i tak patrzę. Nie, czy za mną, za mną. Ja rybiałem. No to za mną. Jedenasty, ja bym dziesiąte tu już jedenasty.
Po wykonaniu części praktycznej każda grupa udaje się do swojej sali na część teoretyczną. Zajęcia teoretyczne prowadzone są jednocześnie w dwóch salach. Następnie prowadzący z sali pierwszej przechodzi na salę drugą i na odwrót. Po ukończeniu części teoretycznej, które jest zakończeniem całego kursu, uczestnik otrzymuje zaświadczenie o ukończeniu kursu.